W październiku 1999 roku w ramach 12. kolejki pierwszej ligi Górnik Zabrze podejmował na własnym stadionie Wisłę Kraków. Biała Gwiazda przed tym spotkaniem była na trzecim miejscu i traciła 4 punkty do pierwszego Ruchu Chorzów. Dodatkowym języczkiem uwagi było to, że 2 tygodnie wcześniej Wisła wykupiła z Górnika wówczas 22-letniego Kamila Kosowskiego.
Lata młodzieżowe mojego życia tam spędziłem, można powiedzieć, i z drużyny rezerw, kiedy pan Żurek mnie wziął do pierwszej drużyny, zaczęła się w sumie moja taka mała kariera, można powiedzieć.
Górnik był w tabeli 10 i miał trochę problemów kadrowych. Mimo to chciał sprawić niespodziankę z pretendentem do tytułu.
Musiałem zespół wziąć na zgrupowanie, żeby to wszystko poskładać, wyleczyć niektórych zawodników, zregenerować. No, czy nam się to udało, zobaczymy dzisiaj.
Trener Żurek postawił na ustawienie 3-5-2 z wahadłami Probierz Prasnal. W jednej linii z nimi byli Dźwigała oraz bohater dzisiejszego odcinka, czyli grający z dwójką Kompała. W Wiśle plejada gwiazd i reprezentantów Polski, mocny duet stoperów Kałużny Węgrzyn, na skrzydłach Pater i Kaliciak, a w ataku Frankowski z Moskalewiczem. Pierwszą groźną sytuację stworzyli sobie piłkarze Wisły Kraków. W 8. minucie dośrodkowanie Patera źle wybił bramkarz Górnika Bledzewski i Frankowski spudłował w niemal stuprocentowej sytuacji. 5 minut później odpowiedzieli gospodarze. Świetne podanie na lewe skrzydło posłał Kompała, piłkę otrzymał Prasnal, który oddał strzał z ostrego kąta, ale dobrze, z uderzeniem poradził sobie Sarnat. W minucie 26 raz jeszcze zaatakowali Wiślacy, także prawą stroną boiska. Świetne podanie w pole karne Moskalewicza, które otrzymał Pater i oddał strzał, ale piłka przeleciała obok słupka bramki. Sytuacja Białej Gwiazdy skomplikowała się mocno w 43 minucie. Czerwiec bezpardonowo zaatakował Probierza i obejrzał drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę. Atak był tak mocny, że nawet taki twardziel jak Probierz musiał na chwilę opuścić boisko na noszach. Ogólnie mecz był dość ostry, sędzia pokazał 5 żółtych kartek i podyktował aż 25 fauli w pierwszej połowie. Piłkarze udali się do szatni, a w wywiadzie w przerwie trener Wisły Marek Kusto został zapytany o plan na drugie 45 minut.
Panie trenerze, jak zmieni pan ustawienie drużyny? Nie ma Ryszarda Czerwca i jest 10 zawodników Wisły. Co pan planuje na tą drugą połowę?
Wejdzie Tomek Kulawik, który odciąży troszeczkę linię defensywną.
Lakoniczna odpowiedź, ale trener jak powiedział, tak zrobił, boisko opuścił Kosowski, a w jego miejsce wszedł Kulawik. Jednak Górnik na drugą połowę wyszedł zupełnie odmieniony i chciał jak najszybciej wykorzystać grę w przewadze.
Probierz, pole karne i 1-0 dla Górnika. A bramkę swoją 10. w tym sezonie zdobywa Adam Kompała.
Na kwadrans przed końcem gospodarze sprytnie rozegrali rzut wolny i niezły strzał zza szesnastki oddał Dźwigała, ale pomylił się o kilkanaście centymetrów. Górnik, który miał dużą przewagę w drugiej połowie, chciał ją spuentować golem i w 88 minucie miał ku temu najlepszą okazję. Kompała dostał piłkę na wolne pole, Wyszedł sam na sam Kompała i podał za plecy Gierczakowi, który nie był w stanie trafić do bramki. Zbyt długo zwlekał z zagraniem do partnera Kompała i Zabrzanom nie udało się podwyższyć prowadzenia. Mimo to ostatecznie Górnik ograł Wisłę 1-0.
Znaczy się na pewno te trzy punkty były nam potrzebne, tam styl nie był najważniejszy, ważne, że wygraliśmy. Trochę ułatwił nam to Rysiu Czerwiec, bo bez sensu faulował i dostał czerwoną kartkę. Zrobiliśmy sobie trochę horror w końcówce, no gdybym lepiej dograł do Piotrka Gierczaka, no strzeliłby na pewno na 2-0, a tak źle mu dograłem i w ogóle nie było w nie jego wcale winy, że on nie strzelił tego.
Adam Kompała, który 16 sierpnia obchodził 50. urodziny i z tej okazji składamy mu najserdeczniejsze życzenia, sezon 1999-2000 sensacyjnie zakończył z koroną króla strzelców. Jego 19 goli w dużej mierze przyczyniło się do utrzymania Górnika w Ekstraklasie.